Wszystkim czasu, zapraszając pana mecenasa na każdą sesję, bo jak widać okazało się, że miałem rację. Gdyby pan mecenas był od razu, to byśmy nie gadali pół godziny o niczym.
Ale pan mecenas wyjaśnił w taki sposób, tak przejrzyście, mimo wszystko jeszcze dyskusje są.
No ale komisje są od tego.
No ale właśnie o to chodzi, że gdyby było od razu...
Jest, jest po to komisja, żeby wykłócić się tego, a
Panie, czy są pytania, panie
Tak,
sesja jest od, od
Zbyszko?
tak,
Czy są pytania co do przedstawionej informacji?
podejmowania decyzji.
Ten temat uważam za...
tak, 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 są pytania.
Proszę, pytania, bo jeszcze mamy zapytania do informacji, bo jeszcze są następny punkt zapytania, interpelacja.
Do informacji, tak, tak, tak. Ja chciałbym zapytać, pan burmistrz powiedział o tym, że będzie ten festiwal rzeźb z piasku i tak dalej, i tak dalej na terenie pana Cieracha, jeśli się nie mylę.
Tak.
Czy pan Cierach na to wyraził zgodę?
Gdyby pan Cierach nie wyraził zgody, no to nie musi być adwokatem pana Cieracha.
Panie burmistrzu, proszę po prostu odpowiedzieć.
Proszę się zachowywać, panie burmistrzu.
Pan Cierach, o ile wiem, zgodę wyraził. Ponieważ tak, wiem, taką mam informację od Szczecińskiej Kopalni, ponieważ ten element leżał, ponieważ jesteśmy współorganizatorami, natomiast element uzyskania zgody właściciela terenu leży po stronie Szczecińskiej Kopalni i mam informację od pana dyrektora, że taką zgodę.
Znaczy, to pan wie, czy pan nie wie? W takim razie... Tak.
Zresztą ja sam y, dzwoniłem w tej sprawie do, do, do pana Kargera, który jakby tutaj reprezentuje pana Cieracha i informowałem, że chcemy z kopalniami wspólnie tak y, przeprowadzić, y, zorganizować te, taki festyn, czy, czy, czy w zasadzie ten cały, całe przedsięwzięcie polegające na, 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 na tych, zorganizowaniu tego festiwalu, tych rzeźb na terenie, który, który często Państwo krytykujecie, że, że jest taki trochę niewykorzystany i w związku z tym zagospodarujemy go przynajmniej w okresie letnim.
Chyba ciastka żałuję, widzisz? Ja nie żałuję. Odpal się. Uspokój się.
I zwracałem się do pana Kargera, który ma kontakt z panem Cierachem, o uzyskanie tej zgody i poinformowanie nas o, o tym, czy taka zgoda jest.
Panie przewodniczący, no zostaw.
I, i taką informację otrzymałem, że jest zgoda pana Cieracha.
Proszę bardzo, pan radny Jacek Milas.
Taki, w takim razie to, to jest ciekawe, że pan potrafi się do, y, znaleźć pana Cieracha w takiej sprawie, a nie potrafi pan go znaleźć w kwestii podatków, w kwestii wywiązania się z umowy i tak dalej, i tak dalej. To jest zastanawiające.
A to nie, nie, to był konkretny zarzut, panie przewodniczący.
Ale to nie było pytanie, panie burmistrzu, nie musi pan odpowiadać.
Nie można stawiać sobie zarzutów. Ja już o tym informowałem to kiedyś.
Ja powiedziałem, że to jest ciekawe.
No to jest bardzo ciekawe. Dla mnie też jest to ciekawe, ponieważ pan Karger e, ma kontakt z panem Cierachem, ale, ale nie ma pełnomocnictwa do reprezentowania go w sprawie, w sprawie opłat i podatków.
Wtedy, kiedy chce.
I myśmy kiedyś właśnie, kiedy jeszcze pewien mecenas występował w imieniu pana Cieracha, tutaj zwracał się z, z różnymi pismami, naliczyliśmy tą każdą opłatę z tytułu niewywiązania się z umowy. I niestety pan mecenas stwierdził, że owszem, on, on ma, on reprezentuje pana Cieracha, ale w ściśle określonych yy, jak gdyby czynnościach i w związku z tym nie ma upoważnienia do, do reprezentowania pana Cieracha w sprawie opłat i podatków i opłata, i naliczenie opłaty, która została mu przekazana w imieniu gminy do, do
Czynnościach.
Organizatorem jest, są szczecińskie kopalnie, a nie holding.
zapłaty, została przez kolegium odwoławcze jak Ta decyzja uchylona, ponieważ pan mecenas stwierdził, że takich pełnomocnictw akurat w tym, w tym zakresie nie ma. Pan Cierach w ogóle nie ma oficjalnych pełnomocnictw, natomiast jest poprzez pana Cieracha kontakt na tyle, poprzez pana Kargera kontakt z panem Cierachem, że można pewne zgody uzyskać, ale, ale pan oczywiście Cierach, a pan Karger żadnych pism w imieniu pana Cieracha nie przyjmuje.
Czy są jeszcze
Nie ma także
Jeszcze,
zapytania?
obowiązku
Proszę bardzo, pan,
jeszcze, jeszcze, jeszcze.
kontrolować.
pan radny.
Znaczy najpierw jeszcze ad vocem, bo tak czy siak nie wzbudza pan, pan panie burmistrzu, w świetle tych faktów zaufania we mnie w żaden, w żaden sposób.
Ale o tym mówiłem już wcześniej. To...
Jeszcze jedno pytanie, panie burmistrzu, proszę nie przeszkadzać.
No pan tak nie raczy.
Jeszcze jedno pytanie, tam pan mówił o tej drodze w Ściennem, tak dość długo pan mówił. Nie chciałbym tutaj za bardzo się yy, czepiać, bo pan mówił o tym, że są duże możliwości, że można inaczej. Siedem lat pan jakoś tego nie widział, dopiero teraz pan to zobaczył. Natomiast mam pytanie inne zupełnie. Bo pan powiedział, że był pan na spotkaniu z panem, z panem radnym yy, Michalskim, jeśli się nie mylę, tak? I z panią radną... Yy...
Nie, mówiłem, że, że na spotkaniu
Pani Sędziw i pan Mazurek.
O, pani Sęki i pan Mazurek, jeszcze nie zadałem pytania.
pan... Przepraszam.
Bo to jest okręg, w którym też jest pan Szafran radnym. Dlaczego pana Szafrana tam nie było?
Za, czy może pan...
No koniec, tak, koniec.
Tak, proszę, proszę pana.
Więc y, odpowiem krótko. Spotkanie miało miejsce z inicjatywy radnych i to radni, y, nie ukrywam, że cała ta decyzja jest moja z inicjatywy radnych, z inicjatywy radny, radnego Zbigniewa Mazurka i z, i z inicjatywy radnej pani Małgorzaty Sękiewicz. To ci radni zaproponowali i spotkali się pierw beze mnie z panem starostą, zaproponowali, żeby takie rozwiązanie przyjąć.
Zbyszek, bo ci czoło pęknie.
Uznałem, że to rozwiązanie jest dobre, także odpowiadam od razu panu na to pytanie, dlaczego to nie miało miejsca wcześniej.
Dziękuję.
To całe spotkanie i te
Dziękuję.
Dzwoniłem do ciebie, ale nie było ciebie.
działanie zostało podjęte z inicjatywy radnych pana Zbigniewa Mazurka i pani Małgorzaty Sękiewicz.
No ale to już przed chwilą pan powiedział.
I to spotkanie moje, bo, bo, bo państwo radni spotkali się drugiego czerwca, ja ze starostą, z wicestarostą spotkałem się czwartego czerwca. Dokładnie, żeby już nie, nie, nie spotkać się z zarzutem jakiejś nieścisłości. I po prostu to było z inicjatywy tych dwóch radnych. Na, natomiast pan radny Szafran nie przejawiał akurat aktywności w tym kierunku. Ja nie mówię, że nie jest aktywny, ale akurat w tym, z taką inicjatywą nie wystąpił.
Minęło cię.
Proszę, czy są jeszcze pytania co do y, informacji ze sprawozdania międzysesyjnego? Nie widzę. Przystępujemy do punktu trzeciego. Informacja na temat stanu sanitarnego zespołu szkół w Ińsku. To pan burmistrz udzieli głosu panu, ja udzielę tutaj panu Szybkowskiemu, dyrektorowi zespołu szkół. Proszę bardzo, pan dyrektor Makowski.
Stan sanitarny szkoły jest kontrolowany systematycznie przez Powiatowy Inspektorat Sanitarny w Stargardzie Szczecińskim. Z początkiem roku zawsze jest kontrola całościowa i później niedociągnięcia są ujęte w decyzjach. Decyzje podają terminy realizacji i decyzje, tak jak mówiłem, w szkole obowiązywały do złożenia sprawozdania trzy z dwa tysiące dziesiątego, z dwa tysiące trzynastego i z dwa tysiące jedenastego. Decyzje, które na bieżąco były nie, nieprawidłowości usuwane. I obecnie jestem po kontroli, która miała miejsce piątego, szesnastego czerwca dwa tysiące czternastego roku. Jest decyzja, w której po kontroli stwierdzono to, co zostało Państwu radnym przedstawione, czyli co do zrobienia jeszcze zostało w szkole z dużej ilości nieprawidłowości. Decyzja z dwa tysiące dziesiątego. W czasie kontroli sprawdzono wykonanie obowiązków decyzji administracyjnych, cytuję, A.
Do ósmej minimum.
Znak
Sraczkę dostanie potrzebę.
No pewnie.
sprawy, czyli ta z dwa tysiące dziesiątego, punkt pięć B wykonano, doprowadzono do właściwego stanu technicznego przejście i na końcu jest adnotacja, decyzja wykonana w całości, czyli już jedną decyzję mamy całkowicie zrealizowaną.
Ja też chyba do, ja też chyba do końca nie będę siedział. I chyba nie będziemy siedzieć do końca, nie? Czemu? No po co? Jak już jest osiemnasta.
Kolejna decyzja z trzynastego roku, październik, dotyczy dostosowania mebli edukacyjnych.
Sraczki dostaniemy.
To wiąże się z tym, że ergonomiczne parametry mają być odpowiednio dostosowane do dzieci. Meble mieliśmy takie, jakie mieliśmy w różnych klasach, różne składanki, sukcesywnie się je zmieniało. Jednakże po ta potrzeba została przez Sanepid badana. Wystąpiłem obecnie do Sanepidu, to znaczy przed trzydziestego maja wystąpiłem do Sanepidu o przesunięcie terminu dopasowania mebli edukacyjnych na dzień
Widziałeś na P P T plakaty? Na K P T widziałeś?
Żurowski?
trzydziestego października dwa
No.
No, widziałem.
tysiące czternastego roku.
No, dobre, nie?
Termin taki podałem, poprosiłem, motywując tym, iż złożyliśmy dwa
Generał Żurowski.
No tam jeszcze wulgar... Cześć, chuj dupa i kamieni kupa.
projekty na wartość dwieście dwadzieścia tysięcy, które mają doposażyć klasy pierwsze
Ale wulgaryzmów jest funt.
No.
szkoły
Nie
Ale mnie się trochę ostatnio odczepili trochę.
podstawowej, pomieszczenia klas pierwszych szkoły podstawowej oraz dwa pomieszczenia oddziałów przedszkolnych, w których to
Ale, ale tak jak no, ostatnio jest ten orał ale pisze sensem.
A, a kto, kto to jest
Sensem.
wskazano nam nie,
ten orał?
Nie wiem.
nieprawidłowości.
Pisze sensem.
Oczekuję na odpowiedź.
Ja wiesz, to się nie wyszkodowali tych wypowiedzi wulgarnych takich, że to są.
Decyzja z jedenastego, z jedenastego, z dwa tysiące jedenastego roku. Pozostały już niewielka ilość z tych Właśnie jedno pomieszczenie tutaj w zakresie oświetlenia, bo tu po jednej z badań, pomiarów okazało się, że prawie siedemdziesiąt procent pomieszczeń w szkole było niedoświetlone.
I to ale, ale jak ktoś
I dlatego też została u mnie tylko sala gimnastyczna mała, w której jeszcze nie zrealizowałem
O to ci chodziło? Co on mówi?
Znaczy wszystko.
zobowiązania. No tam charakter pomieszczenia jest dosyć nietypowy, jest to małe, niskie pomieszczenie i montaż wszelkiego rodzaju opraw oświetleniowych, które by spełniało warunki prawidłowo oświetlonych pomieszczeń roboczych, jest trudny do osiągnięcia, ponieważ tam odbywają się zajęcia z piłką, zajęcia klas jeden trzy, czyli ta bezpieczeństwo.
Ale ja to mi najbardziej chodziło, ta lipowa nie doświetlona.
Ale coś, jakiś projekt wewnętrzny robimy, bo chciałbym podkreślić, że te wszystkie działania robimy w ramach, w systemie gospodarczym, tak żeby wykonać i nie ulegały podważeniu przez sanepid, czy też pozostałe nadzory techniczne. Także ten sprawę właśnie tego doświetlenia tego pomieszczenia mam termin do osiemnastego, po tej nowej kontroli do osiemnastego sierpnia. Podsumowując, po każdej, aha, jeszcze tu dodaję, że po każdej zbliżającym się terminie, który wyznaczył sanepid, ja składam meldunek w sanepidzie o stopniu realizacji zadania z decyzji i po tym przyjeżdża ponownie na kontrolę sprawdzającą sanepid, sprawdza i jeżeli w fakcie potwierdza, że zostało wykonane, a to co zgłosiłem, że jeszcze nie, bo nie mogę, bo finanse czy coś, wówczas występuje o przedłużenie terminu realizacji. Także teraz zostały nam dwie decyzje, meble edukacyjne, które myślę, że pozyskamy te pieniążki, bo teraz inwestując, żeby spełnić potrzebę, która wyszła w trakcie kontroli, to potrzebowalibyśmy gdzieś siedem tysięcy, osiem tysięcy na meble.
Właśnie, szesnaście. Funduszem dostosowania do Chodzi o to, żeby się coś nie garbiło.
A za dwa miesiące może się okazać, że te pieniądze pozyskamy, i, i, a ja już nie będę mógł kupić mebli, prawda, żeby dublować. Bo jak będzie projekt meble do przedszkola, no to tylko do przedszkola. Dlatego tutaj to, ta decyzja sobie jeszcze jest. No i ta jedna, natężenie oświetlenia sztucznego w sali dwadzieścia dziewięć, czyli o tym, co wspominałem.
Dziękuję. Czy są pytania co do informacji? Pana dyrektora, proszę bardzo, pan radny Jacek Wiewióra.
Znaczy informacja, informacja w porządku, bardzo dziękuję panie Krzysztofie. Poza tym, że ani słowem pan tam się nie zająknął na temat sytuacji sanitarnej w kuchni, w stołówce akurat o tym mi najbardziej chodziło.
Stołówka jest tutaj zapisana tak, tutaj, bo to też o termin przesun- przesunięcia mamy. Tam jest sytuacja, to co jeżeli chodzi o mnie, tym co ja zarządzam mieniem, to jest pleśń na ścianie, ale to jest związane z izolacją fundamentów.
Gdzie no, przyjdzie na pewno moment taki, że będzie trzeba coś podobnie jak w, w Końciwlu, e, okopać szkołę i e, izolację poprawiać, bo to, co daje radę, naprawiamy. I ja z y, sanepidu informacji, u Państwa też to zapisałem, tylko nie powiedziałem. Jest to punkt... Moment. O, tam, czyli tu w protokole sanepidowskim mam. Punkt dziesiąty dotyczy doprowadzenia do właściwego stanu technicznego ścian w stołówce szkolnej. I termin przesunęli na osiemnastego sierpnia. I to jest to, co z mojej strony co do stołówki, ten grzyb. Projekt jest już przeze mnie tutaj i pracowników przygotowany i skonsultowany z sanepidem. Robimy ściankę działową odcinającą pomieszczenie, gdzie jest tenże grzyb. Wstawiamy drzwi, staje się to pomieszczeniem nieużytkowym dla stołówki, a pomieszczenie, które pozostanie, jest wystarczające do obsługi takiej grupy ludzi, jaką tam mamy w ciągu roku czy poza szkołą. Jest to y, praca no, zaradcza tylko na, na dany moment, prawda? Także to w ten sposób mogę tylko usunąć, bo
To jest od lat, od trzech.
tak. A potem przyjdzie moment, że jak będzie termomodernizacja, wtedy będzie można okopywać i robić, bo ta ściana jest fatalna i nie mam.
Ale w pewnym momencie się zaciął na tego młodego, nie?
osiemnastego sierpnia muszę mieć wykonany na to ten i ten temat jest omawiany z panem burmistrzem na bieżąco.
No aha, widzisz jakąś minę? Tak.
Czy są jeszcze jakieś pytania co do informacji? Panie dyrektorze, ja mam takie pytanie. Chodzi mi o samą kuchnię. Czy pan jako gospodarz tego obiektu, kuchni, bo jest wydzierżawiona, czy pan ma na przykład wglądy do protokołów, jeśli do nich, bo ja rozumiem, że pan chyba nie może kontrolować, jak kuchnia, jaki jest stan techniczny kuchni, nie? Czy może pan kontrolować tych dzierżawców?
Nie, nie mogę, ponieważ bo nawet kiedy...
Ale jeśli na przykład sanepid wystawia protokoły, to pan ma je do wglądu, co oni powinni zrobić, a co nie?
Już powiem. Nie, nie.
Nie, no chcę takiej informacji.
Już odpowiadam. Kiedy byli u mnie na kontroli, a między innymi doszły takie informacje, że coś tam jest nie tak, to rozmawiałem z pracownikami, którzy kontrolują i oni mówią, my nie możemy teraz też tam wejść, ponieważ każdy protokół rozpoczyna się przed przystąpieniem do czynności kontrolnych, stronie kontrolu-, kontrolowanego okazują oni upoważnienia do kontroli. Czyli dla mnie pokazują te dwie pani, które przyjeżdżają, upoważnienie do kontroli i wtedy one mogą wejść na obiekt. Jak ja mówię, no, że tam coś może tam ten, ona mówi, nie, nie możemy. Musi być skarga, musi być, a, a nie mam żadnych informacji, niekiedy schodzę na dyżur podczas wydania posiłków, tam przez okno sobie zajrzę, porozmawiam, no nie widzę takich zaniedbań.
To śmieszne swoją drogą. To jest. To śmieszne.
Dobrze, dziękuję.
A też byłem i na terenie, nawet jak jakieś roztwory załatwiałem.
On chyba kartki do głosowania robi, nie?
Czy są jeszcze jakieś pytania co do informacji przedstawionych przez pana dyrektora na temat stanu sanitarnego ze stołówką w Ińsku?
Będzie grypsował. Muszę sobie następnym razem nożyk przynieść, taki. To ja
Nie widzę. Przystępujemy do punktu czwartego porządku obrad.
Interpelacja, masz?
Interpelacje i zapytania radnych sołtysów. Proszę bardzo, proszę bardzo, pan radny Szafran, zapytania, interpelacje, proszę bardzo.
Panie burmistrzu, wspomniał pan wcześniej, że dzierżawca hangaru nie płaci, ma tam jakieś zadłużenia, a firma ta Espania ze stołówki, ze szkoły płaci na bieżąco?
Z tego co wiem, to na dziś, dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o szkołę, chyba zaległości nie ma, ale, ale pan dyrektor odpowie lepiej. Natomiast jeżeli chodzi o, o hangar, to ja mówiłem dzisiaj już, że zaległości były od stycznia. Rozmawiałem kilka dni temu z panem Zasztowtem i za sześć tysięcy to jest za dwa miesiące wpłacił, czyli w tej chwili proszę cztery, ale no, mam taką informację, że dwa jeszcze poszły. No, także jeżeli, no, no,
To tą Espanię tylko proszę powiedzieć.
dwanaście tysięcy zaległo.
jeżeli, jeżeli to się potwierdzi, to zaległość byłaby od miesiąca marca na dzień dzisiejszy.
To dużo zaległo, dwanaście tysięcy.
A Espania?
Dużo.
Wspaniały pan, pan dyrektor przekaże.
Espania jest bodajże jedno ma wpłatę zaległą. Także tutaj jesteśmy na, na bieżąco.
Z tego co wiem, no, sprawdzaliśmy niedawno, wpłaty były.
Teraz nie pamiętam, czy już termin przekraczany był, czy, czy nie, bo tam mają do dziesiątego.
No.
Także z nimi już takich nie ma problemów, jak to było, że tam kilka wypłat.
To nie, nie jest, to jest ten dzierżawca, którego pan tak bardzo polecał, poprzednik i, i, i tutaj bronił, miał dużo większe zaległości.
Dziękuję, panie przewodniczący.
Już koniec?
Czy są jeszcze, czy są jeszcze
Mówię o hangarze.
A to już koniec?
jakieś zapytania, interpelacje do pana burmistrza?
Nie. No ja mam jeszcze, panie...
Proszę bardzo, pan radny Szafran.
No ale, ale ta ostatnia uwaga, panie burmistrzu, była niepotrzebna. To było niegrzeczne, panie burmistrzu. Panie burmistrzu, proszę poinformować radnych, jak przebiega realizacja Funduszu Sołeckiego.
To znaczy oczywiście jest, jest yy, to dość obszerny program. Yy, na dzień dzisiejszy kupione, ja nie jestem w stanie w tej chwili odpowiedzieć fin-, yy, dokładnie finansowo, ile na te siedemdziesiąt czterech tysięcy wydaliśmy. Ja już tu z panią skarbnik rozmawiałem, że na koniec czerwca taką informację, bo to będzie półrocze, na koniec czerwca taką informację przygotujemy i na następnej sesji nawet prosiłbym pana przewodniczącego, żeby taki punkt się znalazł, bo dobrze by było, żeby, żeby radni, radni wiedzieli.
Mhm.
Jest sukcesywnie realizowane, kupione, kupione były dwie, wyka-, trzy wykaszarki chyba i, i jedna kosiarka, paliwo, y, y, kwiaty, bramki, dach w Storkowie, także
A, a przystanki są zamówione już, czy nie?
przystanki jeszcze nie są zamówione.
Dobrze, to jeżeli, panie przewodniczący, będzie taka informacja na następnej sesji, to ja jestem...
Także jest, jest sukcesywnie realizowane. Nie, nie, nie jestem w stanie w tej chwili dokładnie odpowiedzieć, ale myślę, że informacje i tak na, zawsze na półrocze mamy z realizacji budżetu, więc i, i z wykonania Funduszu Sołeckiego.
Zapisaliśmy, panie radny.
A panie, panie burmistrzu, proszę powiedzieć, czy poprawiła się coś sytuacja w mieszkaniach w Ciemniku?
Czy się, proszę bardzo, pan.
Ja mówię o zalewanych piwnicach, mówię o braku prądu w gniazdkach, kurtyny dymnicowe, plamy na kominach. Czy, czy coś pan w ostatnim okresie tam coś robił w tych mieszkaniach?
Tak. Między innymi największy problem, bo jeżeli tam chodzi o plamy na, plamy na kominie, jeżeli pali się drzewem, to, to, takie, to takie plamy
To będą.
Nie, nie, nie.
będą. To, to czy to się panu podoba, czy nie, to każdy, kto pali drzewem, to wie,
Nie, ja na moim, ja palę w kominie na drzewem i nie ma ani jednej plamy.
Proszę, proszę nie przerywać. Proszę nie przerywać, proszę bardzo.
że takie, że takie plamy mają prawo wystąpić, ponieważ w drzewie znajduje się smoła, która niestety przenika przez komin. I to, to kto pali drzewem, to wie.
Ale, ale suchym palisz. No nie? O, nie mokrym palę właśnie.
Natomiast jeżeli, jeżeli chodzi o
No
Właśnie jak ci mokrym pali, to są.
No mówię właśnie.
Jeżeli chodzi o... Jest, jest, nie ukrywam, problem z odwodnieniem, to znaczy z funkcjonowaniem tej kanalizacji deszczowej. I niestety najprawdopodobniej ta, ta studnia chłonna znajduje się na gruncie nieprzepuszczalnym, ponieważ ja już to wydawało mi się, że, że tam po prostu yy, woda nie wsiąka. Ta studnia chłonna nie, nie spełnia, nie spełnia swojego zadania, woda powinna wsiąkać, a nie wsiąkać. Ja już, żeby poprawić tę sytuację, wysłałem tam pracowników. Woda została wypompowana z tej studni chłonnej. Myślałem, że może pracownicy, ci, którzy tam no, tak średnio byli dozorowani przez, przez pana Klimka, że po prostu wrzucali tam jakieś resztki cementu, farb i tak dalej, wlewali do tej studni, że mogła się tam wytworzyć taka membrana, która nie przepuszcza wody, więc kazałem, kazałem pogłębić. No w pewnym stopniu trochę, trochę to poprawiło, ale niewiele. Po prostu yy, być może, że, że akurat w tamtym rejonie znajduje się na pewnej głębokości jakaś warstwa gliny czy iłu, które, która powoduje, że ta studnia nie spełnia, nie spełnia swoich wymogów. No niestety ja nie mogłem tego, tego przewidzieć, nie ja to projektowałem i, i trudno, trudno było mi przewidzieć, że, że coś takiego może mieć miejsce. Oczywiście celem jak gdyby rozwiązania tego problemu, ponieważ kto zna tą sytuację, to wie, że, że tam ta kanalizacja jest prowadzona wkoło budynku, to wprowadzenie wody deszczowej do tych, do tych dwóch studni chłonnych i kiedy powierzchnia dachów, świetlicy i budynku jest bardzo duża i przy dużej ulewie te studnie po prostu nie chłoną, tylko się napełniają, woda się cofa i do, doszło kilkakrotnie do wylania, wylania tej, tej wody z tych rynien, które są od strony, od strony yy, ulicy. I w związku z tym poleciłem panu Bogdanowi Sałdakowi, żeby te po prostu rynny odłączyć. Normalnie jest tak w wielu domach, że, że woda z rynien jest odprowadzana na ulicę i niestety na dzień dzisiejszy nie widzę innego rozwiązania. No nie będziemy przecież wody deszczowej wywozić beczkami z, z tych studni chłonnych. I tak jako, jako gmina dopłacamy do tych mieszkań duże pieniądze i w związku z tym to jest jedyne racjonalne rozwiązanie na dzień dzisiejszy i to zostało, zostało wykonane. No, szkoda tylko, że, że, że pan, który tam uczestniczy, bo jeżeli już mówimy o tych mieszkaniach socjalnych, to są mieszkania socjalne, to nie jest y, strzeżone osiedle y, apartamentowców, gdzie, gdzie są sprzątaczki, gdzie, gdzie jest ogrodnik, który kwiatki sadzi i tak dalej, gdzie czynsz wynosi, wynosi y, kilka tysięcy, tylko tam ludzie płacą, o ile w ogóle płacą, to jest kilkadziesiąt czy, czy kilkanaście złotych miesięcznie. W związku z tym oczekujemy, są to mieszkania socjalne, o, o, jako mieszkania socjalne o bardzo wysokim standardzie, bo mieszkanie socjalne, przypomnę, że to jest pięć metrów na osobę i toaleta na dworzu i woda doprowadzona do domu. Natomiast te mieszkania są jako socjalne naprawdę o dużym standardzie. My jako gmina wydaliśmy tu z pieniędzy podatników siedemset tysięcy na te mieszkania i, i oczekujemy zaangażowania także trochę ze strony mieszkańców w utrzymanie tego budynku.
I jeszcze będziemy płacić ciągle.
Bo tak jak powiedziałem, to nie jest strzeżone mieszka- osiedle apartamentowców, gdzie ludzie płacą y, kilka tysięcy czynszu, tylko to są mieszkania socjalne i, oczeki- i oczekuję po prostu także ze strony y, mieszkańców zaangażowania w utrzymanie, to znaczy posprzątanie podwórka, posadzenie jakichś kwiatków, wy-, wyhakania, czy także poza, pozamiatanie klatki schodowej.
Ale im się należy. Im się należy.
I większość mieszkańców, powiem szczerze, jest tego świadoma i na siedem rodzin większość rodzin yy, spełnia te, te moje oczekiwania.
To dużo oczekujemy.
Chodzi o to po prostu, żeby mam, wiemy, że, że ludzie ci są, oni tam
No ja się o to pytałem, o co pan mówi.
No ja wiem, ale tak jak mówiłeś, minuta na odpowiedź.
nie mieszkają milionerzy, tylko ludzie, którzy po prostu mają bardzo niskie dochody albo prawie nie mają ich w ogóle.
Tak jak się nie godziliście, tak się nie.
I w związku z tym też, te, też podjąłem decyzję, żeby y, opłata między innymi za kanalizację była w wysokości takiej, jak ponosimy my wszyscy, a wiemy, że tam trzeba wywozić.
Było minutę, możesz użyć pytania. Po co?
To jest y, koszt wywozu jest trzykrotnie czy czterokrotnie wyższy niż, niż w przypadku normalnej kanalizacji, także te, tą różnicę pokrywamy także z kosztów gminy, żeby tym ludziom y, jakby ułatwić moż-, możliwość utrzymania tego mieszkania, ale także oczekuję od tych mieszkańców, że oni sobie w tym piecu popiół wybiorą, że, to, że, że, że ten wyczystkę w, te, w tym yy, yy, odprowadzeniu z tych, tych spalin z pieca do komina, oni sobie to po prostu wyczyszczą.
Nie tylko ciebie. Nie szanuję. Nie tylko ciebie to wiesz. No znaczy, że ktoś coś źle wymyślił.
A, a najlepiej oczywiście jest co tydzień, żeby gmina wezwała kominiarza. Nie, tak, tak nie będzie. I dobrze by było, gdyby y, pan radny tam się bardzo interesuje tym, gdyby pan także przekonał, bo, bo tam jest problem w zasadzie z jedną rodziną, może z dwoma. Z jedną, żeby pan nie buntował ich, że im się wszystko należy, bo należy im się, panie radny, pięć metrów, przepraszam, należy im się,
A skąd pan wie, że ja ich buntuję? Panie
Proszę nie
panie radny,
burmistrzu, przesadza pan.
przerywać. Proszę nie przerywać.
należy im się pięć metrów na osobę plus, plus wychodek na podwórku.
Przesadza tylko.
Ale my jako gmina daliśmy naprawdę y, y, luksusowe mieszkania, jeżeli mam tu na myśli mieszkania socjalne. I oczekuję także, y, od pana bym oczekiwał, że pan po prostu by y, próbował przekonać tych ludzi, żeby bardziej, y, żeby mniej byli roszczeniowi, a bardziej przyczynili się do tego, żeby to, żeby to po prostu to mieszka, to, to, to życie w tej społeczności normalnie.
Nic nie mieszkał. Ja to Żeby nie byli roszczeniowi. Czekam do siódmej.